Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak małe firmy mogą wygrywać na rynku nie przez większe wydatki, ale przez mądrzejsze decyzje. Pokażę Wam tym samym, jak wykorzystać przewagi takiego małego biznesu, czyli bliskość z klientem, czyli autentyczność, elastyczność i szybkość działania, czyli rzeczy, które duże organizacje po prostu nie są w stanie zrobić tak dobrze jak małe firmy. I będziemy mówić tutaj o tym, jak zawęzić naszą grupę, jak wyspecjalizować się w tej grupie, aby nie próbować być po prostu dla wszystkich, oraz omówimy, jak zbudować jasną propozycję wartości, dzięki której po prostu będziemy wybierani przez naszych klientów częściej niż właśnie takie duże firmy. Porozmawiamy również o tym, jak wybrać kanały marketingu, aby nie być po prostu we wszystkich miejscach, bo po prostu nas na to nie stać, oraz w jaki sposób obsługa klienta oraz rekomendacje mogą stać się naszym najtańszym i najbardziej zaufanym kanałem sprzedaży i pozyskiwania nowych klientów. Dlatego zapaszcie ulubioną kawę czy herbatę i zapraszam na drugą część tego odcinka. Kanał ten powstaje dzięki Coordination, firmie, która pomaga małym i średnim przedsiębiorstwom B dwa C skutecznie się rozwijać. Większość firm w Polsce ma potencjał, ale działa w chaosie. Mają dobre produkty, ambitnych ludzi, ale brakuje im systemu. Każdy element jest projektowany osobno, począwszy od strategii, aż po marketing i sprzedaż. W Coordination pomagamy to połączyć w jedną spójną całość, by polskie firmy mogły wygrywać na rynku. Uczymy, jak projektować firmę tak, aby każdy element wzmacniał się nawzajem. Więcej znajdziesz na coordination kropka p l. Zacznijmy od czegoś bardzo ważnego, czyli zmiany perspektywy. O co mi chodzi? Popatrzcie, dopóki myślimy o swojej firmie w kategoriach mam za mały budżet, żeby konkurować z dużymi firmami, dopóty sami w siebie, sami siebie ustawiamy w przegranej pozycji. To tak jakby wyjść do ringu z kimś, kto jest od nas dwa razy większy i sądzić, że wygramy z nim tylko i wyłącznie siłą. Po prostu takie rzeczy się, takie rzeczy się nie dzieją. I z tego płynie myśl w tym, że nie kopiujmy, czy też nie grajmy w grę, w której jesteśmy na pozycji przegranej. O co mi chodzi? Duże firmy grają w grę inną niż te mniejsze. One wygrywają skalą, budżetem, rozpoznawalnością, yy, ogromnymi kampaniami, billboardami, reklamami i tak dalej. Jeśli my próbujemy ich naśladować, tylko że z mniejszym budżetem i z mniejszymi zasobami, to po prostu na starcie w tą grę przegrywamy. My jako małe firmy, czy też mali przedsiębiorcy, bardzo często jesteśmy jednocześnie strategiem, marketingowcem, wykonawcą, osobą od faktur i tak dalej. I jeśli próbujemy kopiować działania dużych, po prostu najzwyczajniej przegrywamy. I właśnie podstawą takiego działania jest zmiana tej perspektywy. I pierwszym pytaniem, jakie powinniśmy sobie zadać przed jakimikolwiek działaniami w firmie, czy to reklamowymi, czy to sprzedażowymi, czy też, czy też strategicznymi, właśnie to jest taka podstawa ta strategiczna, to jest pytanie, co ja mam takiego w tej małej firmie, czego oni, te większe marki, nie mają, nie mogą mieć lub najprawdopodobniej nigdy nie będą mieć. I to mogą być przeróżne rzeczy. To może być wasza, wasza lokalizacja, to może być wasz produkt, to może być wasz zespół, to może być, to mogą być kilka elementów biznesu, które łączycie w jedno. To wszystko mogą być wasze przewagi biznesu. I właśnie na tym etapie powinniśmy zadawać sobie to pytanie przed jakimikolwiek działaniami. I teraz jest kilka takich rzeczy, które może mieć lub też wygrywa mała firma z dużymi. I po pierwsze, szybkość decyzji. Powiedzmy sobie szczerze, że duże organizacje są troszeczkę toporne, tak? Zanim tam coś się wydarzy, zanim tam coś się wdroży, musi przejść przez wiele rąk i wiele poziomów tej akceptacji. W małej firmie dzieje się to, to, to troszeczkę inaczej, czyli załóżmy, że dzisiaj wpadacie na jakiś pomysł, a już jutro możecie ten pomysł wdrażać. Oczywiście z głową. Po drugie, bliskość klienta. Wy jako małe firmy możecie wiedzieć, co irytuje tych klientów, możecie wiedzieć, czego się boją i co naprawdę im pomaga, tak? Możecie zadać im proste pytania po zakupie. Ta ścieżka zakupowa, czy też kontakt z tym klientem jest po prostu mniej skomplikowany i jesteście bliżej tego klienta. Co za tym idzie, więcej go słuchacie po prostu. Po trzecie, elastyczność i dopasowanie. Duża firma musi standaryzować pewnego rodzaju oferty, tak? One nie mogą sobie przechodzić, nie wiem, dzisiaj sprzedamy panu Markowi w ten sposób, a, a panu Janowi w inny, tak? W małej firmie dzieje się to troszeczkę inaczej. Możecie po prostu dopasowywać tą ofertę, czy też propozycję współpracy właśnie do tego klienta i to jest super. Po czwarte, autentyczność. Często dzieje się tak, że za małymi firmami stoi właśnie ten właściciel, który robi wszystko w tej małej firmie i dlatego ktoś, kto w tej małej firmie kupuje, ma kontakt z tym właścicielem, przez co wie, że ta firma jest autentyczna. Ktoś za tą firmą stoi, a nie jakieś rozbudowane systemy, czy też call center, gdzie, gdzie po prostu to wszystko jest gdzieś tam rozdmuchiwane, tak? I właśnie żebyśmy zrozumieli z tego punktu to, że, że żeby zmienić perspektywę, musimy właśnie sobie zadać to jedno pytanie, które powiedziałem wcześniej. Co my mamy takiego, czego duże firmy nie mają lub prawdopodobnie mieć nie będą? I to jest najważniejsze strategiczne pytanie, jakie powinniśmy sobie zadać na samym początku projektowania wszelkich działań w firmie. Hej, dzięki, że słuchasz tego odcinka. Jeśli rozwój, przedsiębiorczość i konkretne podejście do biznesu, tak samo jak mi, są Ci bliskie, to zasubskrybuj ten podcast na platformie, na której właśnie go słuchasz. To dla nas sygnał, że warto tworzyć te treści i robić je coraz lepiej. Dzięki. Przejdźmy do kolejnego etapu, który jest według mnie absolutnie kluczowym etapem, który musimy przejść, zwłaszcza gdy mamy ten budżet ograniczony. Mianowicie głębokie zrozumienie naszego klienta. Jeśli wiemy dokładnie, kto jest po drugiej stronie, jeśli wiemy dokładnie, do kogo kierujemy tą ofertę, kto od nas kupuje i czego pragnie, to nie potrzebujemy ogrom- ogromnych pieniędzy, żeby do tego kogoś trafić. Nasze komunikaty są bowiem wtedy bardzo precyzyjne i po prostu nieprzypadkowe. I my jako mali przedsiębiorcy mamy przewagę, której często te duże organizacje nie mają. Czyli, o czym już wspomniałem w tym odcinku, możemy realnie porozmawiać z naszym klientem końcowym, czyli możemy usłyszeć jego słowa, możemy usłyszeć jego ton głosu, jego wątpliwości. Nie musimy się niczego domyślać, możemy o to bezpośrednio zapytać. I właśnie, i co to znaczy głęboko zrozumieć naszego klienta? To znaczy, że powinniśmy sobie odpowiedzieć na kilka kluczowych, aczkolwiek bardzo potrzebnych pytań, takich jak z jakimi problemami przychodzi do nas klient, zanim nas pozna, czyli co go boli, co go gryzie, co jest jego codzienną trudnością, co go frustruje i tak dalej. Co klient próbuje osiągnąć, czyli jaki jest efekt końcowy ważny dla tego klienta. Czego klient się obawia, czyli jakie ma wątpliwości, lęki, obawy, jakieś przed zmianą, może przed zrobieniem jakiegoś pierwszego kroku z naszą ofertą, cokolwiek, tak? Musimy o to wszystko wypytać. I na koniec, jak klient mówi o swoim problemie tymi własnymi słowami, czyli jakie zdania wypowiada, jakie słów, jakich słów używa, jak to mówi, jakim tonem i tak dalej.
To jako mała firma bez budżetu powinniśmy umieć do perfekcji zrobić. No i przechodzimy do pięknego rozdziału, jak wybór niszy czy też specjalizacji, czyli świadome bycie nie dla wszystkich. I właśnie, kiedy mówimy, moja oferta jest dla wszystkich, to w praktyce oznacza to, że nikt nie czuje, że jest dla niego. Wyobraźmy sobie, że ktoś szuka konkretnej, po-, y, konkretnej pomocy. Na przykład kobieta po trzydziestce, która po urodzeniu dziecka chce wrócić do formy. Albo mężczyzna, który ma problemy z cerą i wstydzi się po prostu swojego wyglądu. Lub rodzic, który chce, aby jego dziecko przestało bać się matematyki. I jeżeli taka osoba po kolei usłyszy komunikat studio treningowe dla każdego, kto chce ćwiczyć, albo salon kosmetycz-, kosmetyczny dla wszystkich, którzy dbają o urodę, lub korepetycje z matematyki dla wszystkich uczniów, to ten komunikat jest po prostu zbyt ogólny. One, oni nie czują, że ta oferta trafia do nich. W ich głowach się to wszystko po prostu rozmywa i nie jest nic warte jak nie jest warte więcej niż oferta konkurencji, która jest po prostu tańsza. Ale jeżeli ten komunikat odwrócimy i troszeczkę podrasujemy i napiszemy na przykład studio treningowe dla zapracowanych mam, które chcą wrócić do formy po ciąży, studio treningowe lub zajęcia. Piękny komunikat, który trafia w naszą grupę docelową, do której chcemy właśnie w tym momencie dotrzeć. Na przykład ktoś usłyszy specjalistyczny gabinet dla osób z problematyczną cerą. Piękny komunikat. Drugi, trzeci komunikat. Korepetycje z matematyki dla ósmoklasistów, którzy boją się egzaminu. I właśnie takie komunikaty powinniśmy kierować, mając ten ograniczony budżet. Nie powinniśmy być dla wszystkich, ponieważ jeżeli jesteśmy dla wszystkich, to tak naprawdę nie jesteśmy dla nikogo. Ten przekaz może i przejdzie w jakimś stopniu, ale nie aż tak bardzo, jakbyśmy tą mm, konkretną niszę sobie znaleźli, czy też specjalisty-, specjalizację i po prostu do niej kierowali te reklamy. Przejdźmy teraz do propozycji wartości. Czym ona tak naprawdę jest? Propozycja wartości to jedno, maksymalnie dwa zdania, które odpowiadają na pytania. Dla kogo jesteśmy? Jaki problem rozwiązujemy i w jaki sposób robimy to lepiej lub inaczej niż konkurencja. I właśnie typowe błędy małych firm, które stosują w swoich przekazach marketingowych, na stronach, gdziekolwiek, tak? To jest z-, zwroty takie jak wysoka jakość, indywidualne podejście, profesjonalna obsługa i konkurencyjne ceny.
Te zwroty nie oznaczają po prostu w praktyce nic tak naprawdę, bo problem polega na tym, że tak piszą wszyscy. Popatrzcie na przekazy marketingowe lub strony internetowe większości firm. Tam zawsze jest wysoka jakość, indywidualne podejście, profesjonalna obsługa, przecież mamy najlepszą, oraz konkurencyjne ceny. I klient czyta pięć podobnych opisów, pięć podobnych firm i nie widzi różnicy. Po prostu nie wyróżniamy się na tle konkurencji. Naszym zadaniem jest zejście o poziom niżej, troszeczkę głębiej i nazwać te konkretne rzeczy, czyli jak objawia się ta jakość, przez co, dlaczego to jest, dlaczego to akurat będzie ważne dla tego klienta, co tą jakością zyskuje klient, tak? Jak wygląda indywidualne podejście w naszej firmie, jak to robimy inaczej niż konkurencja. Po prostu odpowiedzenie sobie, odpowiedzenie na pytania, czy też obiekcje klienta, które on po prostu ma przy kontakcie z naszą marką. To wszystko trzeba po prostu wyjaśnić i to jest taki sens, czy też esencja tej naszej propozycji wartości dla klienta. Po prostu dlaczego ona jest ważna dla tego klienta i czym się różni od innych. Teraz przechodzimy do wybrania kanałów marketingu. I właśnie, dlaczego wąskie kanały są lepsze niż bycie wszędzie naraz? Już tłumaczę. Przy małym budżecie naszym wrogiem nie jest właśnie ten brak kanałów, ale chaos, który sami sobie wprowadzamy we własną firmę. I choć chęć bycia wszędzie jest naprawdę duża, to bycie wszędzie sprawia, że jesteśmy naprawdę nigdzie, nigdzie nie jesteśmy skuteczni. O, tak to ujmijmy. I teraz każdy kanał marketingu wymaga od nas czasu, energii i przede wszystkim konsekwencji oraz regularności. I strona, me-, strona internetowa, media społecznościowe, reklamy, newsletter, wydarzenia, wizytówki, to wszystko wymaga od nas czasu. I jeśli jesteśmy mikroprzedsiębiorcą, czy też małym przedsiębiorcą, to zwykle oznacza jedno, że jedna osoba po prostu prowadzi te pięć kanałów, a w efekcie czego publikacje są nieregularne, treści tworzone są w pośpiechu i po prostu nie jesteśmy w stanie zmierzyć wszystkich wyników, które z tych kanałów pochodzą i, jak, i co te wyniki mówią o, o tym, co robimy, tak? I klient wchodzi na nasz jakiś jeden z pięciu kanałów marketingowych, tak? I widzi po prostu pustki. I co wtedy czuje? Czuje po prostu odrzucenie, tak? To obniża jego, można powiedzieć, pewnego rodzaju zaufanie. Lepiej mieć jeden kanał robiony dobrze, niż pięć robionych po prostu byle jak.
I właśnie, jak wybrać ten kanał główny, tak? Czyli tam, gdzie chcemy się komunikować. Zadajmy sobie trzy podstawowe pytania. Gdzie są nasi klienci? Skąd realnie mam tych klientów oraz co jest, co jestem w stanie robić regularnie przez następne lata, tak naprawdę. Kanał główny to po prostu połączenie obecności naszych klientów, dotychczasowych efektów i naszych realnych możliwości na ten kanał. I kiedy mamy ten główny kanał, którym się komunikujemy, tą górę lejka, tak? Gdzie, gdzie wrzucamy nasze publikacje, gdzie tworzymy jakieś relacje, gdzie nawiązujemy właśnie te, te relacje, tak? Gdzie pokazujemy troszeczkę siebie, to ten główny kanał skutkuje tym, że mamy lepiej zaprojektowane treści, łatwiej testować i promować te komunikaty oraz łatwiej mierzyć, jakie posty przynoszą realne efekty, jakie reklamy, jakie komentarze, co ludzie piszą i tak dalej. Jest nam po prostu łatwiej zapanować nad tym wszystkim. I przede wszystkim nie rozpraszamy budżetu. Inwestujemy w jeden kanał, rozwijamy go, robimy go porządnie. Zamiast być trochę widocznym wszędzie, jesteśmy naprawdę widoczni tam, gdzie ma to po prostu, no ujmijmy to, sens tak naprawdę. A świadoma rezygnacja to pewnego rodzaju też przecież strategia, więc musimy to ładnie, pięknie zaplanować. Będąc już w tym temacie, warto też powiedzieć o Customer Experience. O Customer Experience, czyli obsłudze klienta, można mówić naprawdę bardzo dużo, dlatego nagrałem o tym osobny odcinek. Będąc przy tym temacie, spójrzcie sobie na ten odcinek, tutaj gdzieś się wyświetli, tak? Przejdźcie, przeanalizujcie i zobaczcie, jak małe firmy mogą robić to inaczej niż korporacje i dlaczego ma to tak ogromne znaczenie. I właśnie, kolejnym punktem jest współpraca z innymi firmami niż bycie samotnym wilkiem. O co mi chodzi? Mała firma bardzo często patrzy na duże marki jak na przeciwnika. Okej, z jednej strony jest to spoko, ale w moim odczuciu największym przeciwnikiem mikro i małych firm nie jest wcale duża, większa firma czy też korporacja, ale samotność i działanie po prostu w oderwaniu od innych, czy też oderwaniu od swoich klientów. Duzi gracze, czyli te korporacje, duże firmy, mają przewagę skali, więc w moim odczuciu trzeba zrobić coś inaczej, skoro nie mamy tego budżetu.
żeby zbudować tą przewagę. I tą przewagą mogą być nasze relacje. Już tłumaczę, o co mi chodzi. W praktyce oznacza to budowanie świadomych powiązań z innymi małymi firmami, które obsługują takiego sam-, tego samego klienta, tylko że inny fragment tej usługi, tak? Czyli mm, zamiast walczyć samodzielnie o uwagę klienta, możemy na przykład stworzyć wspólne pakiety, wspólne wydarzenia, wzajemne rekomendacje, jakieś zniżki, wspólną komunikację w mediach społecznościowych, nagrać coś, w-, wrzucić coś w media społecznościowe, tak? Jakichś działań tutaj jest bardzo dużo, tak, które można wykonać. I klient widzi wtedy nie was jako pojedynczą firmę czy też osobę, ale jako ekosystem, który rozwiązuje jego problem szerzej. Słuchajcie, to jest odczuwalna wartość, której duża firma nie zawsze potrafi dostarczyć w sposób taki, jak właśnie te małe. Czyli budujmy swoją sieć kontaktów z małymi firmami. To daje nam w pewien sposób jakąś przewagę nad tymi dużymi. Po prostu grajmy dla innego segmentu rynku, tak? I innymi metodami. I właśnie, kolejnym punktem jest strategia cenowa małej firmy. Najprostszy sposób według mnie, aby zniszczyć mikro czy też małą firmę, jest wejście w wojnę cenową z dużymi korporacjami czy też dużymi firmami. One mają inne koszty, one mają inną skalę oraz inne możliwości. Naszą siłą jest mm, inaczej, naszą siłą nie jest minimalizowanie tych kosztów lub też walka z ceną, tylko zaprojektowanie w taki sposób, żeby klient w naszej usłudze widział lepszą wartość niż w korporacji. Możemy na przykład grać do innego segmentu rynku. Nie moż-, nie musimy obsługiwać tych samych klientów, co duża korporacja. Możemy to zaprojektować w taki sposób, żeby połączyć nasze unikalne cechy, jak dajmy na to obsługę klienta, jak nasz zespół, jak produkt, jak usługę, jak, nie wiem, lokalizację na przykład, gdzie w połączeniu, to wszystko w połączeniu daje nam taką wartość, że klient jest w stanie zapłacić za tą wartość więcej, po prostu. I możemy grać do innego segmentu, możemy na przykład przy produkcji mieć nie długoseryjną produkcję, tylko krótkoseryjną, tak? Grać dla innych graczy, którzy potrzebują i są w stanie zapłacić dla nas więcej. Dlatego też naszą grupą docelową powinni, powinny być takie firmy, czy też takie osoby, w zależności do kogo chcemy trafić, żeby ten biznes nam się po prostu najzwyczajniej spinał. Więc przed samym projektowaniem tego biznesu trzeba właśnie sobie zadać takie odpowiednie pytania, kto jest naszym klientem, jak działają duże marki, kto jest w ogóle na tym rynku. Mamy duże marki, mamy mniejsze marki, gdzie my chcemy być, w jakim segmencie. Jeśli nie mamy budżetu, no to niestety jesteśmy w tym segmencie tych mniejszych marek, ale te mniejsze marki działają w taki i taki sposób. Te korporacje działają jeszcze w inny. Co my zrobimy inaczej, co połączymy ze sobą, żeby to wszystko miało sens i wartość dla naszego klienta. To powinniśmy zrobić na samym początku tak naprawdę. No dobrze, słuchajcie, przechodzimy do końca tego odcinka i czas to wszystko spiąć ładną, spójną, piękną klamrą. I właśnie, zamiast próbować jako mała firma grać pieniędzmi i konkurować z dużymi firmami czy też korporacjami na którym, na rynku, na którym nie jesteśmy w stanie konkurować, no bo przecież tego budżetu nie mamy, powinniśmy na samym początku zadać sobie pytanie, gdzie jesteśmy w tym rynku, tak? W którym miejscu? Czy jesteśmy tu, czy jesteśmy tam, gdzie są nasi klienci, jakich klientów obsługuje konkurencja, czy znajdują się jeszcze jakieś firmy mniejsze od nas, czy też większe od nas na tym rynku, jaką mamy propozycję wartości dla tego klienta, jaki problem tego klienta rozwiązujemy. Najlepiej, żeby to był jak <laughs> największy problem, jak najbardziej bolący, tak? Jakimi zasobami działamy, tak? Co tak naprawdę wnosi nasza firma innego niż konkurencja na tym rynku, gdzie musimy to wszystko pozbierać do kupy, przeanalizować to wszystko na samym początku i dopiero to wszystko jakby ładnie zaprojektować w jedną spójną, piękną ścieżkę, tak? Czy to z działaniami marketingowymi, czy to z działaniami jakimiś sprzedażowymi, czy też z całym funkcjonowaniem naszej firmy. Czyli na początku, grając małym budżetem, tak, no bo to jest ta esencja tego odcinka, powinniśmy właśnie wszystko przemyśleć od obsługi klienta po propozycję wartości, rozwiązanie problemu, czy też dobranie odpowiednich kanałów marketingowych. I to wszystko tworzy coś bardzo ważnego, mianowicie poczucie sprawczości. Z pozycji jestem mały, nie mam szans, tak, porównując się do korporacji, przechodzimy do pozycji, że wiem, na czym gram i wiem, co mogę zrobić lepiej niż duży gracz. Jeśli ten odcinek Ci się podobał, udostępnij go dalej, zasubskrybuj, polub, to pomoże mi rozwijać ten kanał dalej i tworzyć właśnie takie treści dla Was. Do zobaczenia oraz usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!